zapraszam zawodniczki z klubu sportowego Akrobatyka Robczyce Bizoń Kamila, Dłużeń Antonina, Królikowska Emilia Robczyce! Zawodniczki z Robczyc prezentują nam układ statycznym. Pierwszą piramidę. Rozkroczka w długich rękach średniej. I stanie siłowe. Przejście do Meksykanki. Średnia stoi na barkach dolnej w pozycji szpagatu.

Rozkroczka spojona górnej, na tylnej nodze zawodniczki średniej, a dolna jest z pozycji podporu. Trudne zejście, ale ciekawe. I ostatni z elementów indywidualnych. stanie na klatce piersiowej wszystkich trzech zawodniczek.